Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapeczką Congratulations za 5 euro i mam jej 5 sztuk. Zaraz Wam pokażę numerki. Są to zdrapki kupowane pod rząd. Zdrapki od numeru 33 do 37. Ostatnio zdrapywałam 5 sztuk zdrapki bingo i wygrane wpadły w trzech zdrapkach z rzędu. Także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Jest to jedna z moich ulubionych zdrapek. Często daje mi wygrywać. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Także kochani, trzymajcie kciuki. No i zaczynamy. I tak, w grze numer 1 szukamy trzech takich samych symboli. Ale mamy wszystko po dwa razy. Tutaj trzech takich samych, trzy razy tej samej kwoty. No i tutaj też nie ma, a tu mamy symbole wygrywające. I szukamy takich symboli. Pierwszy rządek jest niestety pusty. Sprawdzamy drugi. I drugi niestety też pusty, także numerek 33 przegrany. Ale jeszcze cztery zdrapeczki przed nami. Sprawdzamy numer 34, kolejny. I lecimy. Zmieniłam sobie drapak, bo tamten już troszkę jest wysłużony i nie bardzo sobie radzi z tą warstwą. A warstwa jest taka sobie na tej zdrapce. Nie za fajna. I co my tu mamy? Nic nie ma.
Tutaj też wszystko razy dwa, a tutaj szukamy. Tego szukaliśmy w tamtej. Nie, szukaliśmy tego i tego. No, tutaj nic nie ma. Także lecimy z kolejną, numerek 35 i sprawdzamy. Może też nic nie być w tych zdrapeczkach, prawda? Ale zobaczymy, może akurat coś wpadnie. O, są trzy monety. A trzy monety to dyszka, także jest wygrana. Raz, dwa, trzy. Także super, że coś wpadło. Drapiemy dalej. Tutaj nic. I nasze symbole. Wakacje i jacht. Ale są wakacje, super. Tu mamy kolejną dyszkę, no świetnie. Czyli dwie dyszki już na tej zdrapce, jeszcze choćby jedna dała zwrot, no to zwróci nam się odcinek, bo wkład 25, a tu mamy dwie dyszki, także zobaczymy, co się kryje w dwóch pozostałych zdrapkach. Czy będą wygrane, czy też nie. To jest ta środkowa, którą wzięłam. Środkowa z tych, co mam. 35, dalej lecimy z numerkiem 36 i sprawdzamy, czy będą jakieś wygrane pod rząd. W grze pierwszej niestety nie ma.
W drugiej niestety też nic nie ma. Tu znowu szukamy wakacji i takiej czapeczki. No ale tutaj nie ma nic. Przechodzimy do ostatniej. Tutaj nie. Tutaj też nic. A tutaj mamy kartkę i naszyjnik. Pierwszy rządek pusty. Drugi. No drugi niestety też. Także na 5 tylko jedna była wygrana. Także to troszkę smutne, bo to moja szczęśliwa zdrapka. W poprzednim odcinku, jak drapałam zdrapkę bingo, która nie jest bardzo szczęśliwa dla mnie, no to 3 były wygrane i to 3 pod rząd. Także świetnie. A tutaj 4 były przegrane, a wygrana była tylko jedna. I to była dwie dyszki. Tutaj mamy 3 monety za dychę i tutaj na dole mamy symbol wygrywający za dyszkę. Także dwie dyszki na 25, więc wynik całkiem niezły. Znaczy niezły. Zależy, jak to interpretować, no bo jednak minus jest, ale mogło być gorzej. Mogło nie wpaść nic, mogło być tu tylko piąteczka, a jest 20 euro, więc kochani, jeśli Wam się podobało, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapek oraz komentarzy i napiszcie, czy podobają Wam się takie odcinki, gdzie zdrapuję kilka zdrapek pod rząd, czy wolicie jednak miksy. Ja Wam dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Pa, pa.